Okay. Nie było mnie tu dawno. Czekajcie, ktoś mi pisze z pracy. Hejka, witam Was serdecznie. Ja Was dzisiaj witam tutaj z mojego pokoiku. Mam laptop, pracuję sobie. Właśnie u Rafała byłam na premierze, a ja sobie w Jewelu będziemy robić na żywo mukbang. <laughs> Mówię, dawno mnie nie było na live'ie. Ja w Jewelu kupiłam sobie sushi. To jest z marchewką i ogórkiem. Warzywne. To tutaj jest z ogórkiem i z krabem. A to jest awokado z krabem i z taką posypką. Tak. Proszę Państwa. Zaraz sobie nałożę. Pogadam z Wami chwilkę na mojej przerwie lunchowej. Napiszcie, jak u Was, jaka pogoda. O, i napiszcie, czy mnie dobrze słychać. Tutaj sos sojowy. Sos sojowy. O, tutaj już mi też dali. O, patrzcie. Okej, dobra. To sobie ładnie to wezmę. A resztę odłożę chłopakom. A, świeżutkie. Ups. Okej. Kto lubi sushi, pisze. Okej. Dobra. Oni też nie lubią imbiru, to ja sobie wezmę imbir. Trochę z tego. Dobra, może najpierw tak. Dobrze, zobaczę. U nas 10 stopni, słuchajcie. Do 10 stopni. Ja troszkę... O, dajcie mi znać, czy mnie słychać. Bo się rozgadałam, a nie wiem w ogóle, czy słychać. I robimy lekki mukbang, czyli jedzenie na ekranie.
A no właśnie, masz premierę drugą na rodzinnym. No też ja tak myślałam, Rafał, mówię, kurczę, wydawało mi się, że miało być o 14:15 mojego czasu, a tu już mi się coś wyświetla. Koczka mam pięknego. Słuchajcie, no więc dzisiaj miałam ubrać, pokażę wam. Taką założyłam sobie chustkę, żeby zagadać troszkę włosy. One z tyłu są ok, ale ponieważ robię te olejki, nie lubię siebie bez grzywki, mam wysokie czoło, ale naprawdę założyłam tego ślimaka i wyglądałam jak za okno, słuchajcie. Wyglądałam jak za okno, więc w związku z tym, no zrobiłam tak, że stwierdziłam, że po prostu upnę sobie te włosy. Nie wyglądają aż tak źle, ale wiecie. I założę właśnie coś takiego, taką chusteczkę, żeby troszkę zagadać, ok? Tak, więc u nas cieplutko. Dzieciaki w szkole, ja mam lunch. Miło Was wszystkich widzieć, nie będę Was dzisiaj osobno witała. Tylko popatrzę, czy są jakieś pytania. Grażynka, tak? Lubisz sushi? Słychać dobrze, <clears throat> ale pyszności. <laughs> Uwielbiam sushi, życzę smacznego. Alimaj, dziękuję. Witam, oglądam z przyjemnością. Cześć Halina. Jak zdrówko u nas dobrze wszystko. Cześć Kasiu. Laremi, witam, smacznego, dziękuję bardzo. Ja, słuchajcie, muszę dzisiaj jechać do polskiej szkoły. Design instructions. I tu co chwilkę mnie nawet nie dadzą mi zjeść lunchu, wiecie? W pracy. Także dzisiaj jest w zasadzie <laughs> taki dziwny live, bo powinnam wam coś opowiadać, a ja się obżeram sushi. James poszedł do pracy. Chłopaki to długo mają zajęcia? Do 15.
Do 15, a po 15 mają bieganie na sali, bo zaczął się sezon biegania. A my dzisiaj jedziemy sobie właśnie do polskiej szkoły. Pojadę do polskiego sklepu na zakupy. Witam, dziękuję, dziękuję za smacznego. O, napiszcie mi tak, zapytam wam się, zanim przełknę. Zrobiłam wczoraj vloga o tym Teksasie. Czy słyszeliście o tym Teksasie? Mówi u was się coś, że na granicy Teksańczycy walczą z prezydentem Bidenem, żeby nie wpuszczał więcej imigrantów. Mówi się to, czy raczej nie? Włosów nie przyciemniłam. Mam po prostu od olejków. Tak, mama też tęskni. Patrzcie, już jest luty, czujecie to? Jak ten czas leci, ej. Nie trzęsie wam się ten? Kamera? Bo mi tu pokazuje, że jak dotykam stołu, to się trzęsie. Tak. Więc słyszał ktoś o sytuacji w Teksasie, czy raczej nie? Wypowiedziałam się troszkę na ten temat w moim vlogu. Teksańczycy już mają dosyć wpuszczania, że za dużo osób przychodzi nielegalnie, wiecie? Ja się wcale temu nie dziwię. W ogóle zaraz po Amerykanach druga populacja, no to właśnie Latynosi tutaj. Jest bardzo dużo osób, które są nielegalnie, przebywają tutaj nielegalnie. No i to jest duży problem, tak?
O, w Kanadzie macie swoje problemy. No tak, wiadomo, jak każdy. Dawno nie miałam tego sushi, powiem wam, z Jewela. Oni w Jewelu zawsze mają za $5, niektóre tam sushi w czwartki. Ale kiedyś się czy popsuli, czy już mi się tak, wiecie, znudziło troszkę i sobie odpuściłam na jakiś czas, a że dzisiaj pojechałam, o, nie chcę się otworzyć, że dzisiaj, moi drodzy, pojechałam odebrać zakupy, bo miałam zakupy do zrobienia, takie drobne. No to przy okazji weszłam i sobie kupiłam to sushi. 4 pudełka od razu wzięłam za $20, to jest tak około 40 rolek. To starczy do chłopców, do mnie. Teraz jem sobie rolkę warzywną. Sorki, komu robię apetyt. Już patrzę, co piszecie znowu. Witam, witam. No, wydaje mi się, że w Niemczech też bardzo dużo. Tam też wszystkich wpuszczają. Ja ogólnie, słuchajcie, nie mam nic przeciwko, ponieważ Ameryka składa się z emigrantów, ale mam przeciwko nielegalnych. My na tych ludzi pracujemy. Rozumiem, że każdy ma różne powody, ale im więcej jest tym ludzi, tym większy jest po prostu problem. Często ci ludzie pracują za gotówkę. Jak jakieś rachunki, coś trzeba za szpital, nie uiszczają tego i to niestety idzie wszystko z podatnika pieniążków, prawda? Tak, wiem. I w Polsce się dzieje nie bardzo i wszędzie jest nieciekawie, słuchajcie. Patrzyłam na bilety, powiem wam jeszcze, do Polski. Strasznie są drogie w tym roku. Strasznie są drogie, po 1400 dolarów na lato. A ja tak chciałam przylecieć. No dużo trochę, nie?
No, myślę, że w Polsce też będzie nieciekawie. O, nie widziałam, kiedy to było, Sof, w Nowym Jorku. Pobili policjantów. Ja ostatnio patrzyłam, to właśnie cały czas trąbili o Teksasie. Powiem szczerze. Jak trąbili o tym Teksasie, ja z każdego teraz trzecia otwieram, wezmę sobie ze dwie sztuki stąd. Już będę najedzona. Trąbili o tym Teksasie i tutaj jak się przyczepią do jednego, to trąbią, trąbią non-stop o jednym. Non-stop o jednym i tym samym. Także nie wiem, czy to było, pewno coś było ostatnio, że pobili policjantów. Czy nie? Czy to chodziło wcześniej? Dzień dobry, witam Lucky. We wrześniu, ponad 1950 we wrześniu. Ale jaja. To znaczy, powiem wam tak. Bilety nawet tutaj się zdrożały, gdzie kiedyś były do Miami, do tych takich popularnych kierunków, do Las Vegas, Orlando, jakiś tam Nowy Jork. Tutaj te bilety były tanie. Kosztowały po 150, po 200, czasami można było sobie nawet wynaleźć takie loty, odpowiednik waszego Ryanair czy innych, tak zwany Frontier, Spirit Airlines, Southwest, można było sobie takie loty wynaleźć tutaj międzystanowe za 50-70 dolarów. A teraz, słuchajcie, do Miami 350 za łebka. No to ja się nie dziwię, że międzynarodowe są takie drogie, no nie? A włączę telewizję, zobaczę w zasadzie, jakie są wiadomości. Tak, mówili, że się Teksas odłączy. Wiecie co, ja myślę, że się nie odłączy, ale postraszy ich trochę. Dobrze. Dobrze, bo tam wiecie, no musi porządek być. Teksas ma jaja i Teksas nie da sobie w kaszę dmuchać. Wiecie, jak to jest. Dobra, zobaczymy, o czym oni tutaj dzisiaj rozmawiają.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
$2 million financial commercial farmers.
Kto mnie zna, to wie, za kim jestem. Nie mówię.
And he's also saying that they will ban the imports of fruit trees and fruits and vegetables which are treated with a pesticide that is no longer allowed for use in Europe because it's harmful to bees.
Nie wyrażam swoich politycznych, słuchajcie, tutaj, bo jedni będą ok z tym, drudzy będą się...
And that's something that the Europeans have been saying for a long time. We would like it to be not just a law for us, but if we're not allowed to use it, why are you allowed to bring in the food that involves it too?
Jakiś proces. Nie, protest, sorry, we Francji.
So, Elaine, given that there are these developments that seem to be made in terms of support for the farmers, do you expect that, because in particular, it sounded like you were addressing French farmers, that this will also spread to farmers in other nations in the EU?
Zobaczę, co będą mówić na ten temat ogólnie. Chrupiesz jak chomiczka. Sorry. Mukbang na żywo. Wiecie, że są takie wideo na żywo, że wiele tylko je?
To let all the leaders know they're not happy, but already
I to jest niby takie terapeutyczne.
Commission, Ursula von der Leyen, has said
Czasami opisują, co jedzą, jak smakuje, czasami nie. Poczekajcie, coś tu napisaliście dużo.
of European ministers. And President Macron, speaking at the summit, said we really need a European-wide force to look at agricultural controls
O, dziękuję, Laremi.
and that produce it.
Klaudia. Ja mam do pani pytanko o Nigerię i o pani męża. Jak wygląda tam jego dzieciństwo? Jak wyglądała szkoła w Nigerii, gdzie mieszkał? Jakie tradycje przyniósł do waszego domu? Pozdrawiam. To jest pogadanka na dłuższy w zasadzie odcinek. Może kiedyś uda mi się namówić Jamesa, żeby na ten temat powiedział. W każdym razie, no, on chodził do szkoły w Enugu. On pochodzi z Enugu. Takie duże miasto, w ogóle nigeryjskie, Lagos i te wszystkie miasta są tam bardzo duże. Enugu ma chyba 500, 400? Wiem, że ileś ma prawie pół miliona mieszkańców. On pamięta tak, znaczy pamięta, on mi często mówi o czasach studiów, jak chodził, zanim jeszcze przyleciał do Stanów. Ale to bym musiałam go zapytać ogólnie. On tak ogólnie o szkole mówi czasami, że wiecie, że tak było bardziej tak jak w Polsce jeszcze przed moimi czasami, że jak się ktoś nie słuchał, to linijką przez ręce, wiecie jak to jest. Że takie było bardziej, nauczyciel to tak jak praktycznie miało się duży szacunek do nauczyciela, że jak się dostało złą ocenę, to jeszcze poprawka w domu była, lanie. <laughs> A w ogóle to nauczyciel wymierzał sprawiedliwość. To tak bardziej właśnie w szkole, wydaje mi się, podstawowej i gimnazjum, bo już nie słyszałam, żeby tak na studiach było, ale ogólnie, że tam mają inne podejście też do nauczycieli, takie bardziej z respektem.
I got this.
Sell your car with Cars.com. Buy your car with Cars.com. Where 2 minutes.
Parachute. Packed it. Bye. Certain it's okay?
Rolnicy protestują, okej.
Are we 4 imprint certain?
Cześć, Ena.
Certainty matters. Like the certainty of
Dziękuję, Laremi.
or saying thank you for being a customer with promotional products from Expert team is dedicated to making your satisfaction a certainty.
Dobra, skończyłam jeść.
Packed and well. Land the perfect products at 4imprint.com. 4imprint for certain.
Want to know what I do to relax?
Chrupuś.
Here.
Teraz przerwę zrobili, więc nie wiem, o czym mówią.
So angry and Harvest just for your
Ta szefowa to ona myśli, że ja powinnam być przy laptopie 24 na dobę chyba. Powiem wam szczerze.
Get your own Solitaire Grand Harvest. Solve endless levels and enjoy fun challenges.
No. Słuchajcie, nie będę was zabierać, bo wiem, że premiera jest u Rafała chyba na drugim kanale. A ja skończyłam jeść, muszę się zabrać z powrotem za robotę. Chciałam tylko wpaść tutaj, powiedzieć wam hi, bo dawno nie rozmawiam z wami na żywo. Także bardzo, bardzo fajnie, miło, że się tutaj zebraliście. Mukbangiem fajny pomysł na live'ach. No jak? Nom, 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 nom. Mukbang. Będę jadła. No, ja się zaraz, zaraz kończę, kochani. Tak chciałam po prostu z wami tylko się przywitać. Mam jakiegoś vloga na drugi kanał z Pawełkiem i z chłopakami bodajże nagrywałam. W każdym razie nie wiem jeszcze kiedy go wrzucę. Postaram się jutro. W każdym razie ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo. No i dobrego dnia wszystkim życzę, wieczoru już w zasadzie, jeżeli jesteście w Polsce. Na razie, bye!